Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz przed mężczyzną, który wydaje się panować nad każdym aspektem swojego życia. Jego zachowanie, codzienne nawyki, więzi z innymi ludźmi. Wszystko sprawia wrażenie uporządkowanego, zrównoważonego i pewnego siebie. Jednak gdzieś w głębi jego istoty kryje się miejsce nietknięte, niemal niedostępne. To jego emocjonalny rdzeń. I choć nie wypowiada ani słowa, możesz to wyczuć. Istnieje niewidzialna bariera, ukryta przestrzeń, do której nikt nigdy nie wszedł, aż pojawia się obecność, która rozbraja go bez najmniejszego wysiłku. Żadnego pocałunku, żadnej obietnicy, tylko coś znacznie bardziej subtelnego. Gest, spojrzenie, energia niemożliwa do wyjaśnienia. Od tego momentu coś w jego wnętrzu zaczyna się budzić. Coś, do czego nikt wcześniej nie dotarł. Coś, o czym nawet nie wiedział, że tego potrzebuje. Carl Gustav Jung kiedyś powiedział, że ludzka dusza nie zakochuje się w tym, co oczywiste, lecz w tym, co symboliczne. Nie szuka pewności, szuka odbić. I często to niewidoczne rzeczy rozpalają cichy ogień w mężczyźnie, ale wibracja, częstotliwość, która dotyka tej części jego samego, o której myślał, że dawno odeszła. Czy kiedykolwiek czułaś, jakbyś dotknęła czyjejś duszy bez zamiaru? Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego ktoś pamiętał cię z taką głębią, chociaż nic szczególnie intensywnego się między wami nie wydarzyło? Jeśli doświadczyłaś czegoś takiego, podziel się tym w komentarzach. Być może ta opowieść niesie więcej znaczenia, niż sobie uświadamiasz. Fascynujące jest to, że kiedy mężczyzna zostaje dotknięty takim doświadczeniem, nie zawsze to okazuje. Czasem nawet się wycofuje, staje się bardziej racjonalny, chowa się za znajomymi wzorcami. Ale to nie oznacza, że nie był poruszony. To tylko znaczy, że nie wie, jak poradzić sobie z tym, co poczuł, ponieważ to, co go poruszyło, było czymś, czego nie mógł kontrolować. To była emocja, która nie prosiła o pozwolenie, uczucie, które nie pasowało do jego starego systemu. I właśnie tutaj leży klucz. Męska dusza nie otwiera się przez logikę, ale przez to, co konfrontuje go z nim samym, z jego pustką, stłumionymi pragnieniami, głębokim tęsknotą za prawdziwym połączeniem. I to połączenie nie powstaje z tego, co kobieta mówi lub robi. Wyłania się z tego, co uosabia, często nawet o tym nie wiedząc. Kiedy kobieta jest w zgodzie ze sobą, kiedy nie szuka potwierdzenia, kiedy żyje w harmonii ze swoją prawdą, sama jej obecność staje się rodzajem cichego języka, który męska podświadomość natychmiast rozpoznaje, nawet jeśli umysł temu zaprzecza. W tym momencie nie zakochuje się w kobiecie jako postaci, ale w symbolu, w nieświadomej obietnicy czegoś, czego od dawna szukał, nie wiedząc, jak to nazwać. Gdy Jung mówił o zbiorowej nieświadomości, odnosił się do tych wspólnych wewnętrznych obrazów, które wszyscy nosimy w sobie, nawet jeśli nigdy świadomie ich nie spotkaliśmy.
W sercu mężczyzny często żyją kobiece obrazy, które towarzyszą mu od dzieciństwa. Matka, opiekunka, muza, zbawicielka. Postacie, które kształtują jego emocjonalny świat wewnętrzny i które później projektuje na kobiety. Ale jest jeden obraz, który przewyższa je wszystkie. To jest to, co Jung nazywał archetypu anima. Wewnętrzną reprezentację kobiecości, która nie jest definiowana przez rolę, ale przez energię. I kiedy mężczyzna spotyka kobietę, która bez zamiaru uosabia ten archetyp, coś w jego duszy zapala się. To niezwykłe pragnienie ani zależność. To coś głębszego. To tak, jakby nagle rozpoznał siebie w lustrze, w które nigdy wcześniej nie odważył się spojrzeć. I dziwną rzeczą jest to, że ta kobieta zwykle nawet nie próbuje, nie stara się uwieść, przekonać czy zadowolić. Po prostu jest całkowicie w sobie. I to właśnie ta autentyczność, tak rzadka, tak destrukcyjna, wstrząsa nim do głębi, ponieważ nie może jej kontrolować, przewidzieć, skategoryzować. Wtedy zaczyna się zamieszanie. Umysł próbuje wyjaśnić, racjonalizować, wpasować to w stare wzorce, ale tak nie działa dusza. Dusza nie podąża za logiką, podąża za rezonansem. I kiedy kobieta żyje ze swojej wewnętrznej prawdy, to nie ona dotyka mężczyzny, to jej prawda go woła. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś czuł się głęboko przyciągnięty do ciebie bez wyraźnego powodu? Że wydawałaś się budzić w nim coś, czego sama nie mogłaś zrozumieć? Chciałabym przeczytać twoją historię w komentarzach, ponieważ takie doświadczenia pokazują, jak potężna może być cicha autentyczność. Problem zaczyna się, gdy to przyciąganie staje się niewygodne. Kiedy nie wie, jak radzić sobie z tym, co czuje, nie jest przygotowany na doświadczenie siebie jako tak odsłoniętego, tak bezbronnego. Ponieważ to, co zostało poruszone w nim, to nie przelotna emocja. To wezwanie do transformacji. I właśnie tutaj wiele połączeń się kończy, zanim naprawdę się zaczną. Kobieta nie rozumie, dlaczego nagle się wycofuje, gdy wszystko wydawało się układać dobrze. A on nie rozumie, dlaczego nie może zostać, dlaczego coś w nim zmusza go do ucieczki. Ale prawda jest taka, że jego wewnętrzny świat został dotknięty w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie znał. I to, choć sobie tego nie uświadamia, jest początkiem czegoś większego, początkiem przebudzenia. Na powierzchni może wyglądać, jakby po prostu poszedł dalej, jakby nic się nie wydarzyło, jakby to było tylko jedno spotkanie spośród wielu. Jednak jego nieświadomość została naznaczona nie przez wspomnienie kobiety, ale przez to, co symbolizowała. Ponieważ to nie jej piękno go ujęło, nie jej słowa, nie jej gesty. To był sposób, w jaki sprawiła, że bez jednego słowa zwrócił się do wewnątrz. Carl Gustav Jung powiedział, że nie jesteśmy tym, co pokazujemy, ale tym, co tłumimy. I często to, co mężczyzna najgłębiej tłumi, to jego potrzeba czucia się bezbronnym, poddania się, puszczenia kontroli.
Dlatego nie wie, co robić, gdy pojawia się kobieta, która niczego nie żąda, o nic nie błaga, niczego nie musi udowadniać, ponieważ nie odgrywa roli w jego życiu. Staje się portalem, portalem do jego własnego świata cienia. A w tym cieniu leży wszystko, co zaprzeczył w sobie. Jego kruchość, jego czułość, jego strach przed opuszczeniem, jego tęsknota za prawdziwą miłością. Oczywiście to go przeraża. Nikt go nigdy nie nauczył, jak nawigować po tych wodach. Nikt nigdy nie wyjaśnił mu, że miłość to nie gra o władzę, ale święta przestrzeń transformacji. Więc co robi? Chroni się, wycofuje się, przekonuje siebie, że to nie było takie głębokie i szuka pocieszenia w tym, co znane, przewidywalne, bezpieczne. Ale w nocy, gdy cały hałas cichnie i maski nie są już potrzebne, ona wraca. Nie jej obraz, jej obecność. To uczucie, którego nie może wyjaśnić, które wciąż żyje w nim jak pieśń, która nigdy nie może być zapomniana. I tam zaczyna się niewidzialny, ale nieodwracalny proces. Jego nieświadomość zaczyna pracować, przypominając mu, że było coś o tej kobiecie, co nie było zwyczajne, coś, co nie szukało posiadania, ale odbicia. Ponieważ nie oferowała mu związku, oferowała mu możliwość. I nie wiedząc o tym, pozwolił jej odejść. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś oddalił się od ciebie bez wyraźnego powodu, tylko po to, by wrócić później, jakby coś zrozumiał, ale za późno? Jeśli tak, podziel się tym w komentarzach. Ponieważ czasem takie odejścia to nie odrzucenie, ale pauzy dla zrozumienia. I to zrozumienie nie przychodzi łatwo. Wymaga czasu, wymaga ciszy, wymaga uczciwości. Ale kiedy w końcu zaczyna widzieć jasno, nic nie jest takie samo jak wcześniej. Ponieważ wtedy uświadamia sobie, że to, co go dotknęło, to nie ona jako osoba, ale to, co mu o sobie samym ujawniła. I ten ślad pozostaje. Nadchodzi faza, kiedy zaczyna jej szukać. W innych momentach nie przyzna się do tego. Może nawet nie uświadamia sobie tego świadomie, ale coś w nim porównuje, pamięta, projektuje i nikt inny nie jest jak ona. Ponieważ to, czego szuka, to nie osoba. To uczucie. Ta cicha obecność, ta emocjonalna wolność, ten sposób bycia tam bez posiadania, kochania bez żądania. Pozostawiła odcisk bez jednego słowa. I tam zaczyna się cicha obsesja, nie na jej punkcie, ale na tym, co stracił, tracąc ją. Ponieważ w głębi serca wie, że z nią nie stracił tylko osoby. Stracił możliwość stania się lepszą wersją siebie. I z czasem ten ból staje się czymś innym. Przestaje być bólem straty i staje się bólem wzrostu. Ponieważ rozpoczyna wewnętrzną pracę, której nigdy wcześniej się nie podjął. Zaczyna zadawać sobie pytania, których nigdy nie zadał.
Kim jestem bez masek? Czego naprawdę chcę? Dlaczego tak bardzo boję się bliskości? Co w tej kobiecie tak bardzo mnie przyciągnęło? I w tym procesie samopoznania odkrywa coś nieoczekiwanego, że to, czego szukał w niej, zawsze było w nim. Że to, co go fascynowało w jej spokoju, to jego własna zdolność do wewnętrznego pokoju. Że to, co kochał w jej autentyczności, to jego własne pragnienie bycia prawdziwym. Że to, co cenił w jej niezależności, to jego własna tęsknota za wolnością od strachu. Ale aby to zrozumieć, musiał jej stracić. Musiał doświadczyć tej pustki, tego bólu, tej tęsknoty. Ponieważ tylko w tej ciemności mógł zobaczyć światło, które zawsze niósł w sobie. I kiedy to zrozumienie w końcu przyjdzie, coś w nim się fundamentalnie zmienia. Przestaje szukać jej w innych kobietach. Przestaje projektować jej obraz na nowe twarze. Zaczyna budować w sobie to, co w niej kochał. Rozwija swój wewnętrzny spokój. Pracuje nad swoją autentycznością. Uczy się niezależności, która nie pochodzi ze strachu przed bliskością, ale z miłości do siebie. I w tym procesie staje się mężczyzną, którym zawsze mógł być, ale nie wiedział jak. A wtedy dzieje się coś pięknego. Przestaje za nią tęsknić. Nie dlatego, że ją zapomniał, ale dlatego, że rozumie jej rolę w jego życiu. Nie była końcem. Była początkiem, progiem, który zaprowadził go z powrotem do jego własnej duszy. I tak zaczyna żyć inaczej. Nie działa już ze strachu. Nie kocha już z potrzeby bycia akceptowanym. Obserwuje siebie, dba o siebie, pozwala sobie być bezbronnym. I w tej bezbronności znajduje swoją prawdziwą siłę. Ponieważ miłość nie oznacza kontroli. Miłość nie oznacza trzymania. Miłość nie oznacza przekonywania kogoś do zostania. Kochać to w pełni zamieszkiwać siebie i dzielić się tym sobą z kimś, kto wykonał tę samą wewnętrzną pracę. I to wszystko zmienia. Zaczyna łączyć się w nowy sposób, bardziej uczciwy, spokojniejszy, bardziej ludzki. I choć jej już tam nie ma, jej energia pozostaje obecna. Nie jako cień, ale jako przewodnik. Ponieważ to, co pozostawiła, to nie pustka, ale nowy sposób widzenia życia. Sposób kochania, który nie szuka posiadania, ale połączenia. Miłość, która nie żąda, ale płynie. Miłość, która nie żyje ze strachu przed stratą, ale z wolności dzielenia. W tym momencie przestał walczyć ze sobą. Nie obwinia się już za to, czego kiedyś nie rozumiał. Nie karze się już za to, że nie potrafił wtedy kochać tak, jak mógłby teraz. Odkrył głęboką prawdę. Miłość nie oznacza bycia doskonałym. Oznacza bycie świadomym.
I ta świadomość, nawet jeśli przyszła późno, zmieniła go na zawsze. Carl Jung powiedział: to, co akceptujemy, nas przemienia. I to właśnie się dzieje. Zaczyna akceptować swoje cienie, swoją pustkę, swoje sprzeczności. Nie ukrywa ich już, obejmuje je i przez to staje się bardziej ludzki, bardziej całościowy, bardziej zdolny do prawdziwego kochania. Teraz jasno widzi to, co kiedyś było ukryte. Ta kobieta nigdy nie była nieosiągalnym ideałem. Była prawdziwą kobietą, która kochała siebie na tyle, by nie zostać tam, gdzie nie była widziana. I to właśnie ta miłość własna, ten cichy akt godności pozostawił na nim niezatarty ślad. Ponieważ w świecie, gdzie wielu ludzi myli miłość z poświęceniem, uosabiała coś rewolucyjnego. Prawo do odejścia, gdy zostanie, oznaczałoby zdradę siebie. I choć to kiedyś sprawiło mu ból, dziś ją za to szanuje. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że twoja cisza, twoje odejście, twoja decyzja o niewalczeniu została źle zrozumiana? Że ktoś próbował sprawić, byś czuła się winna za wybór siebie? Jeśli przeżyłaś coś takiego, opowiedz swoją historię. Może da to komuś innemu siłę do podjęcia podobnego wyboru dzisiaj. Teraz uświadamia sobie, że jego wewnętrzna transformacja nigdy nie byłaby możliwa, gdyby ona została. Gdyby błagała, prosiła czy zapierała się siebie. To jej odejście zapaliło wewnętrzny ogień jego transformacji, ponieważ nikt naprawdę się nie budzi bez wstrząsu. I właśnie to drżenie było miłością. Cichą, jasną, prawdziwą miłością. Miłością, która nie potrzebowała dramatycznych słów, intensywnych scen, tylko drzwi, które zamknęły się cicho. Ciche nie więcej, które nie pochodziło z dumy, ale z szacunku do siebie. Ten jeden gest zmienił go głębiej niż jakakolwiek obietnica, ponieważ w tym momencie zrozumiał po raz pierwszy, że najgłębsza forma miłości o nic nie prosi. Jest honorowana. I tak zmienił się jego sposób kochania. Nie próbuje już imponować. Nie musi już kontrolować wszystkiego. Teraz chce dzielić się swoją prawdą, nawet jeśli jest niedoskonała. I w tej niedoskonałości stał się bardziej autentyczny. I nawet jeśli nigdy jej nie powie, nawet jeśli nigdy się nie dowie, w głębi jego istoty żyje cicha wdzięczność, ponieważ nie była raną. Była kluczem. Kluczem, który otworzył drzwi do nowej wersji siebie. Dziś, kiedy o niej myśli, nie boli już tak jak kiedyś. Nie ma już nieudzielonych odpowiedzi, niepokoju, chęci znalezienia zamknięcia. Jest teraz coś innego. Coś spokojnego, coś czystego.
Jakby w końcu mógł zobaczyć to połączenie nie przez pryzmat straty, ale przez wdzięczność, ponieważ nie była błędem, była wiadomością, iskrą, nauczycielką, która nie uczyła przez słowa, ale której sama obecność była objawieniem. Carl Jung powiedział, że wielkie spotkania w życiu nie dzieją się przypadkiem. Występują, ponieważ nasza dusza ich potrzebuje, aby ewoluować. I to spotkanie z nią, choć krótkie, dziwne czy niekompletne, było doskonałe, ponieważ oznaczyło przed i po w jego wewnętrznej historii. Nie szuka jej już w innych, nie projektuje jej już na nowe twarze. Teraz nosi ją w sobie jako symbol, jako wewnętrzny kompas, jako obecność, która nie zostając, zaprowadziła go z powrotem do jego istoty. I to jest być może najgłębszą prawdą o prawdziwej miłości. Kiedy nie wiąże cię, nie kontroluje, nie zależy od warunków, ale przypomina ci, przemienia cię, prowadzi z powrotem do siebie i ujawnia, kim naprawdę jesteś i kim możesz się stać. Być może ty, która czytasz lub oglądasz to teraz, byłaś tą kobietą. Tą, która dotknęła męskiej duszy bez zamiaru. Tą, która odeszła z godnością, ale pozostawiła echo, które nigdy nie ucichło. Tą, która z cichą jasnością wskazała drogę do wewnątrz i czuła się niezrozumiana, zagubiona, a nawet odrzucona za to. Ale dziś możesz zrozumieć, że nie zostałaś zapomniana. Zostałaś zintegrowana. I to jest coś głęboko potężnego. A może jesteś mężczyzną, który teraz doświadcza późnego przebudzenia. Tym, który zaczyna uświadamiać sobie, że nie stracił tylko związku, ale szansy na odkrycie siebie na nowo. I jeśli tak jest, niech ta wiadomość będzie dla ciebie światłem, ponieważ bez względu na to, jak późno przychodzi świadomość, zawsze przychodzi we właściwym czasie, gdy dusza jest gotowa. A teraz pytam cię z serca, czy kiedykolwiek czułaś, że twoja energia głęboko dotknęła i przekształciła kogoś bez twojego zamiaru? Byłaś tą obecnością, która poruszyła coś w innej osobie, nawet jeśli nie mogła tego ująć w słowa. Czy byłeś mężczyzną, który odnalazł siebie przez stratę? Podziel się tym w komentarzach. Twoja historia może być dokładnie tą, którą ktoś musi dziś przeczytać. Jeśli ta wiadomość dotknęła czegoś w tobie, jeśli poczułaś, że te słowa mówiły bezpośrednio do twojej duszy, to zapraszam cię do zostania komentarza, zasubskrybowania kanału i włączenia dzwonka powiadomień, abyśmy mogli kontynuować razem tę ścieżkę samopoznania. Tutaj każda historia ma swoje miejsce. Każda refleksja może stać się ziarnem dla innego serca. Jeśli czujesz, że ten materiał dał ci coś wartościowego, możesz również wesprzeć nasz kanał, stając się członkiem lub używając przycisku podziękowania, aby zostawić znak uznania. W ten sposób pomagasz nam kontynuować tworzenie głębokiej, ludzkiej i transformacyjnej treści. Dziękuję, że jesteś tutaj, za pozwolenie nam spędzić chwilę w Twoim wewnętrznym świecie. Zobaczymy się w następnym filmie. A do tego czasu pozostań wierna sobie.